Halo, halo, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Maciek. Na wstępie zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwonem oraz komentarz, bo to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Ja właśnie dla was montowałem odcinek, a teraz lecimy z drugą serią na moim kanale, ee, też z farminga. Jest to ee, no, typowa polska gospa. E, Naprzeciwko siebie mamy wielki sklep Klasa. Mm, a my zaczniemy sobie od bramy. Szybkie prowadzenie i polecimy sobie w prace polowe, bo jest przecież wiosna. E, dobra, mamy tak, e, przyczepkę taką małą sobie, e, remontowaną, talerzóweczka, jakiś tam sobie agregacik, e, trzyski, dwuskibówka, która będzie nam dzisiaj potrzebna, sadzarka do ziemniaków, kopaczka, rotacyjna przyczepka, e, rotacyjna kosiarka, przepraszam, nie przyczepka. Lecimy sobie dalej, a tutaj jeszcze worki leżą z nasionami i jest trzydziestka, no taka lekko podremontowana można powiedzieć, ale no jest to y, jedyny ciągnik na naszym gospodarstwie. Druga przyczepka w lepszym stanie, jest to przyczepa do zboża, dlatego jest ona y, pod dachem. W stodole y, mamy siewniczek do tego, y, rower oczywiście musi być. Tutaj mamy krówkę razy jeden. Krówka razy dwa i krówka razy trzy. W ogóle tutaj sobie zamknę, bo mi zostawiłem otwarte. Osprzęt do tura i tur e, do trzydziestki będzie montowany, przyjechał niedawno. Mm, tutaj już sobie coś tam robiłem. Już założyłem sobie te stelaże do tura, tylko teraz trzeba wszystkie e, kable popodpinać i tyle. A więc bez zbędnego przedłużania e, my lecimy sobie e, w pole z orką. A ty zostaw łapkę w górę. Odpalamy trzydziestkę. Jeszcze nie wiem, jak ta seria się będzie nazywać. Wydaje mi się, że coś w stylu y, polskie gospodarstwo, rozwojowe gospodarstwo, coś w tym stylu. Mamy tutaj na celu rozwinąć jak najbardziej to gospodarstwo. Y, zaraz pokażę wam dwa z moich pól. Y, mamy pól trzy. Y, trzy lub cztery, coś w tym stylu. Y, więc podpinamy sobie orkę. Podnosimy do góry. Wyjedziemy sobie tylko tutaj tyłem gospodarki. A jeszcze wam zapomniałem pokazać tutaj hamulce słabe w trzydziestce. Pokazałem, zapomniałem wam yy, pokazać rozrzutnika jeszcze. I to chyba na tyle. Tak, tutaj mamy jedno pole, o, na którym yy, tutaj będą yy, ziemniaki oraz jakieś zboże. Na tej już zasiałem sobie trawę, ponieważ ta trawa wyglądała jak wyglądała. Mm, przerównałem sobie y, kawał tego pola. No niestety tam z tyłu, e, gdzie widzicie trawę, nie jest to moje. O!
Więc nie mogę z tym nic zrobić. Więc te pole no będzie małe i będzie pomniejszone, yy, przepraszam, podzielone jeszcze. Wjeżdżamy sobie tutaj na pole, o, gdzie mieliśmy zasiany e, poplon. Teraz na wiosnę już można sobie a, lecieć z orką e, tego wszystkiego, więc opuszczamy sobie pług na dół i lecimy. Em, z informacji chyba e, takich ważniejszych nie ma nic. Pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje. E, wyświetleń było dziesięć pod e, ostatnim filmem. W sensie ja to nagrywam raz po razie, po dłuższej przerwie. E, poprzednio nagrywałem tą serię na e, Zielona Map? E, nie, moment, jak ta mapa się nazywa? E, so, przepraszam, Zielona Kraina, a to jest dzika map, dobra. E, więc mi się pomyliło, ale to nic. A wjeżdżamy sobie tutaj za krzaczkiem. Idzie pług na dół i lecimy. No, tak to będzie wyglądać. Eee, na koncie mamy niestety tylko trzy tysiące polskich złotych. Ehm, jeszcze przyjedzie do mnie e, rozsiewacz nawozu, no za którego nie płacę dużo, no bo jest to taka samoróbka, płacę tylko trzy stówy i dobrą flaszkę za robociznę. Eee, więc... No bo był on strasznie, strasznie stary, yy, ale tutaj mój dobry ziomeczek yy, ze wsi mi go odremontował i, yy, i daję mu trzy stówy, dobrą flaszkę i pasuje. A my lecimy sobie z orką. Yy, na tamtym kawałku pola na pewno będą yy, zaś-, yy, zasadzone ziemniaki i zasiany, yy, zasiane jakieś zboże, jeszcze do końca nie wiem jakie. Chyba e, jęczmień, o ile się nie mylę. E, na tym polu tutaj chciałbym zasiać sobie pszenicę. E, mam jeszcze takie jedno fajne pole, mm, gdzie zasiejemy sobie chyba jakieś żyto. A kukurydzy nie siejemy, a, no bo na kiszonkę jeszcze się nie opłaca. Z sąsiadem się ugadałem, że jeżeli będę, a, będę potrzebował jakiejś słomy czy coś, to też mi da, no ale jak mamy jak na razie trzy krowy, a, będziemy mieli słomę przecież z pszenicy, jęczmienia i najprawdopodobniej żyta, to nie będę potrzebował y, słomy od sąsiada brać, ale jakąś tam kiszoneczkę mi przywiezie, e, czy coś w tym stylu i e, będę zadowolony.
Jeżeli e, chcielibyście o, jakieś tam ujęcia właśnie spoza e, ciągnika na tej serii, no to wydaje mi się, że ich nie będzie, bo jest to seria, e, którą chciałbym prowadzić właśnie z pierwszej osoby, z takiej, e, z takiej ujęcia GoPro. Mm, ch- też chciałbym tutaj grać jak najbardziej realnie, e, bo takich gospodarek jest dużo. E, I chciałbym tutaj zagrać jak typowo rozwojowo, e, bez, e, bez oszukiwania, bez niczego, więc... E, I też odcinki nie chciałbym, żeby były zbyt długie, no bo takich zbyt długich też się, też wiadomo, no nie chce się oglądać. E, miałem tutaj ciężko, bo te tekstury, które były oryginalne na mapie, strasznie mi się nie podobały, bo były to oryginalne tekstury ziemi. Eee, zmieniłem sobie te tekstury ziemi, męczyłem się strasznie, bo... Eee, męczyłem się strasznie, bo nie wiedziałem, jak mam to zrobić. Wpisałem w poradnikach na YouTubie, wyskakiwało mi coś tam, no ale też to było tam powieszane w internecie, czytałem i na końcu udało mi się to zrobić po prostu. Eee, udało mi się to zrobić i się bardzo z tego e, cieszę, bo mogę poprowadzić serię e, na kanale e, z tej mapy, bo jest to fajna mapka, naprawdę fajna mapa i, i polecam każdemu. E, jeżeli chcielibyście jakiś e, modpack z tej serii, no to ja wam mogę, a, mogę wam e, spakować te wszystkie mody w paczkę, bo wszystkie są e, wydane. Nie gram na niewydanych modach, no bo nie mam nikogo znajomego, kto robi mody, a nie będę prosił jak dzieci na Facebooku, na fanpage'ach różnych, e, różnych właśnie tutaj e, mod makerów, tak to się chyba nazywa. No nie będę prosił o te mody, bo, bo, <laughs> no bo jednak każdy, każdy kto robi, no to robi to dla siebie, tak? Jeżeli chce się, e, chce się podzielić e, z drugą osobą tym, to po prostu daje link do pobrania. Jeżeli tego linku do pobrania nie ma, to znaczy, że nie chcą się dzielić z tą osobą, a te dzieci e, na Facebooku, czy też na YouTubie, e, przy prezentacji i tak dalej, e, piszą daj link, e, daj moda, e, priv mod i takie tam, nie? No jest to bardzo denerwujące, e, no bo te dzieci biorą, wystawiają jako swoje, no i po co? Ja korzystam e, z modów, y, które są wydane. Jeżeli e, coś mi się w nich nie podoba, to edytuję je, ale tylko na własny użytek. E, I to nie są jakieś tam mega edycje i uważane jako swoje, tylko jakieś tam drobną poprawkę yy, gdzieś tam czasami wprowadzę i tyle. Ale modów nie wydaję. Dokończymy sobie tutaj te pole. Na luziku sobie polecimy.
A ty pamiętaj o subskrypcji, bo to jest najważniejsze. Będę nawijał o tych subskrypcjach teraz jak e, głupi, no bo... Bo to motywuje naprawdę, nie? Ja do takiego początkującego, e, początkującej osoby, która nagrywa, no to jednak te subskrypcje e, i łapeczki to są naprawdę jarają, nie? Jarają, dawają tą o, motywację do nagrywania. E, I tyle. Ja bym chciał ten naprawdę, tak jak mówiłem już na tym, na tej serii używać tylko e, kamery z perspektywy GoPro, bo, no bo chcę, żeby to była jakaś realna seria sobie, nie? W planach, e, w planach, co to jest w planach? No na pewno e, zakupienie jakiegoś pola następnego. E, gdzieś tam dokupienie zwierzątek. E, zastanawiam się nad y, własną hodowlą y, kur, żeby mieć jajka, bo te jajka to naprawdę są, no, e, te w sklepach są, no nie są okej. A mając gospodarstwo, no przydałyby się, e, przydałyby się jajka. Sobie przejadę chyba ostatni raz. E, przy tej, na pewno nim kupimy e, następny ciągnik. Chciałbym, e, chciałem do tej trzydziestki założyć jakąś kabinę, bo wiadomo, jakieś deszczowe dni i prace pożniwne, no to jednak żeby na głowę nie kapało. Albo po prostu e, kupić sobie jakiś, e, jakiś ciągnik, no ale na razie nas nie stać. E, no jesteśmy no, biednymi gospodarzami tak naprawdę teraz, w tym momencie. Więc... Um, więc czego się dziwić, że no nie mamy tego dachu. O, tutaj jest jeszcze coś, widzę, nie przeorane. E, też nie jedziemy jakąś, jakiejś głębokiej orki, bo ma to ruszyć tylko ziemię po zimie, bo jak widzicie, no jeszcze jest lekki przymrozek. Jest niece, są niecałe e, trzy stopnie. Jest mróz na trawie, jak możecie zauważyć. A ja tutaj sobie wjechałem w orkę, żeby ruszyć trochę tą ziemię. E, wydaje mi się, że, że no na dniach już niedługo e, powinny być jakieś siewy. E, też możecie pisać w komentarzach sobie, jakie jeszcze gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale. E, ja tam trochę sobie pykam niekiedy w C S A, mógłbym zrobić jakąś serię z C S A, też jakieś tam najlepsze akcje sobie z dwóch, trzech meczy po prostu powycinać i wam wrzucić. Yy, oj, przełączyła mi się kamera i pług mi się nie podniósł. A miałem nie przełączyć tej kamery, ale tam raz się zdarzy na jakiś czas, to się nic nie stanie, ale głównie chciałem właśnie tej grać z tej pierwszej kamery. No bo ładnie to wygląda, fajnie to wygląda.
Będę się tego trzymał, zobaczymy, czy mi to po prostu wyjdzie. Dobra, tutaj poprzeczniak zrobiony, przejedziemy sobie jeszcze tutaj, bo widzę, że ominąłem a, kawałek. No trzydziestka a, ma odmalowaną kabinę, jakieś tam drobne, drobne e, remonty, wymienienie uszczelek. E, I tyle. Ja bym chciał po prostu sobie um, jeszcze zrobić jedną rzecz na gospodarstwie, ale to e, zrobię sobie na dniach i może, a może nagram z tego jakiś odcinek. Chciałbym sobie utwardzić e, plac przed oborą i to jest tam w sumie zamówienie tylko jakichś tam kamyszków czy, czy coś. Nie będę myślał, czy właśnie jakiś tam beton będzie wchodził w grę y, suchy, czy, czy później jakaś posadzkę sobie wylejemy, czy może po prostu sobie wyłożymy y, kostką, ale będzie to znowu inwestycja, no nie stać nas jak na razie na, na takie inwestycje. Zobaczymy może po, po żniwach, ile tam nam sianka znowu wpadnie. No teraz y, popadliśmy y, w zeszłym sezonie, no miałem długi, miałem długi, więc yy, więc no nic niestety nie zrobiłem, tylko wyremontowałem tą trzydziestkę, trochę nam się zwróciło yy, z mleka też. E, trochę nam się zwróciło yy, zboże jeszcze, no ale yy, to jest to, że dwa lata temu yy, lub trzy, jak właśnie w te długi e, popadałem, no to było to przez to, że ta ziemia, no niestety były susze ogromne i tutaj wody, tutaj gdzieś, tutaj gdzieś nawożenie, tutaj coś, tutaj znowu coś, e, tutaj gdzieś jakieś maszynki, tu gdzieś jakieś remonty znowu, a szkoda gadać, no dużo tych pieniędzy poleciało, no i teraz a, skończyliśmy sobie w sumie orać, więc odłożymy sobie pług. Mi tam jeszcze chłopaki będą e, robić. No tutaj sobie go zgaszę. Chłopaki tam jeszcze będą e, grzebać w oborze, bo tam mam koryto do wody i e, żeby tam ładnie sobie woda e, leciała. Muczki sobie tutaj jedzą ładnie trawę. Wbiję zobaczyć, co tu słychać. Nie ma nic ciekawego, dobra. E, wydaje mi się, że wszystko wam pokazałem. E, ja sobie tylko jeszcze wejdę do domu, zobaczę, jaka pogoda e, na kolejne dni będzie.
Teraz tak, yy, pogoda, pogoda. Yy, dzisiaj jeszcze, oj, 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 w środę zimno. O, czwartek w miarę okej, piątek, no i coraz cieplejsze te dni się będą robić, więc yy, no siewy już niedługo. Więc co, mordeczki? A, ja się z wami będę żegnał. Zostawcie łapy w górę, subskrypcje i komentarze tam na dole. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, siema!